Baczność! Zebrani wokół pomnika pamięci w sześćdziesiątą siódmą rocznicę jednej z największych bitew partyzanckich w okręgu krakowskim Armii Krajowej, stoczonej w dniach dwunastego piętnastego września tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, składamy hołd wszystkim, którzy oddali swe życie za wolność ojczyzny. Synowie i córki narodu polskiego, żołnierze i cywilni bohaterowie, którzy podczas okupacji, a później w czasach, w czasach reżimu stalinowskiego toczyliście śmiertelną walkę o wolność, godność i honor narodu polskiego. W walce tej oddaliście to, co najdroższe, swoje życie. Stańcie do apelu. Polegli na polu chwały! Wzywam poległych w wojnie obronnej tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, którzy pierwsi w Europie powiedzieli nie pancernej nawale hitlerowskiej. Do was wołam, żołnierze dziesiątej Brygady Kawalerii Zmotoryzowanej, dwunastego Pułku Piechoty, Korpusu Ochrony Pogranicza oraz Batalionów Obrony Narodowej broniących ziemi myślenickiej przed najazdem wroga. Stańcie do apelu! Chwała bohaterom!
Wzywam was, którzy wierni żołnierskiej przysiędze, krwią swoją zrosili pola bitewne Francji, Norwegii, Rosji, Anglii, Libii, Włoch, Holandii, torując sobie drogę do Polski. Stańcie do apelu. Chwała bohaterom! Wzywam poległych i zamordowanych żołnierzy Wojska Polskiego, tworzących największą w Europie armię podziemną, Armię Krajową. Wzywam was, bohaterowie Polski walczącej, którzy nie ugięliście się pod jarzmem okupanta. Stańcie do apelu. Polegli na polu chwały. Wzywam harcerzy, którzy podczas wojny obronnej tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku stanęli w obronie najświętszych wartości Boga, honoru i ojczyzny. Wzywam was, harcerze, żołnierze z szarych szeregów, którzy w czasie okupacji przelewali krew za wolną i niepodległą Polskę. Do was wołam, harcerze, którzy polegli w Powstaniu Warszawskim, walcząc o wyzwolenie stolicy. Stańcie do apelu. Chwała bohaterom!
Chwała bohaterom!
Do was wołam, lekarze i sanitariuszki, uczestnicy wielu akcji bojowych niosących pomoc rannym żołnierzom. Was wzywam, bohaterki z Wojskowej Służby Kobiet, pełniące służbę w łączności, wywiadzie i kontrwywiadzie. Stańcie do apelu. Cześć ich pamięci!
Cześć ich pamięci!
Wzywam poległych żołnierzy A K obwodu Murawa z oddziałów Prąd, Odwetu, Śmiałego, Pościgu, Żółwia, Szkoleniowego i Lisowczyków, którzy na ołtarzu ojczyzny złożyli ofiarę najwyższą, swoje życie. Stańcie do apelu. Polegli na polu chwały.
Polegli na polu chwały.
Was wzywam, żołnierze przebywający czasowo na terenie obwodu Murawa, oddziałów Błyskawicy, Huraganu, Potoka, Gromu, Szczerbca, Dęba oraz trzech oddziałów Żelbetu, które poniosły największe straty w bitwie na Zawadce. Stańcie do apelu. Polegli na polu chwały.
Polegli na polu chwały.
Wzywam was, oficerowie Wojska Polskiego, Korpusu Ochrony Pogranicza, funkcjonariusze Policji Państwowej i innych organów Państwa Polskiego bestialsko zamordowanych w Kozielsku, Charkowie i Miednoje. Was wzywam, zgładzeni i pomordowani w hitlerowskich obozach zagłady, w stalinowskich łagrach, zamęczeni w katowskich Gestapo i N K W D, mordowani w publicznych egzekucjach. Stańcie do apelu. Zginęli śmiercią męczeńską.
Zginęli śmiercią męczeńską.
Was wzywam, ofiary mordu i pacyfikacji wsi Wiśniowa, Lipnik, Jarosławiec, Zawada, Jawornik. Dzieci, starców, kobiety bestialsko i niewinnie pozbawionych życia.
Cześć ich pamięci!
Spocznij!
Uroczysty apel poległych odczytał harcmistrz Józef Jasek. Swój wieniec składa Związek Kombatantów Rzeczpospolitej i Byłych Więźniów Politycznych Oddział Myślenice na czele z Tadeuszem Bagińskim i Janem Maliną. Wiązankę i wieniec składa Światowy Związek Żołnierzy Armii Krajowej na czele z Bolesławem Chęcińskim, Józefem Skałką. I jako ostatnia delegacja ze zniczem i z wieńcem harcerze imienia Andrzeja Mirowskiego, Hufiec Myślenice.
Właśnie tu na tej ziemi młody harcerz meldował swą gotowość umierać za Polskę. Tak jak ty niesiesz plecak, on niósł w ręku karabin, w sercu miłość, nadzieję i troskę. Może tu w Nowej Słupi, Daleszycach, Bielicach, brzozowymi krzyżami znaczony. Swą dziewczynę pożegnał, nic nie wiedząc, że tylko kilka dni życia mu przeznaczony. Naszej ziemi śpiewamy, ziemi pokłon składamy, taki prosty, serdeczny, harcerski. Niechaj echo poniesie tę balladę rajdową w nowe jutro i przyszłość nową. Na pomniku wyryto, że szesnaście miał wiosen, że był śmiały, odważny, radosny.
Kiedy padał, płakała cała Puszcza Jodłowa, nie doczekał czekanej tak wiosny. Lecz choć on nie doczekał, to nie zginął tak sobie, przetarł szlak, którym dzisiaj wędrujesz. Kiedy tak przy ognisku śpiewasz sobie balladę, tak jak on w sercu ojczyznę czujesz. Naszej ziemi śpiewamy, ziemi pokłon składamy, taki prosty, serdeczny, harcerski. Niechaj echo poniesie tę balladę rajdową w nowe jutro i przyszłość nową. Naszej ziemi śpiewamy, ziemi pokłon składamy, taki prosty, serdeczny, harcerski. Niechaj echo poniesie tę balladę rajdową w nowe jutro i przyszłość nową. Naszej ziemi śpiewamy, ziemi pokłon składamy, taki prosty, serdeczny, harcerski. Niechaj echo poniesie tę balladę rajdową w nowe jutro i przyszłość nową.